W dzisiejszym odcinku przekonam Cię, że większość rzeczy, które robisz, są podyktowane masowym praniem mózgu. Żeby dobrze wyjaśnić temat, muszę Cię przeprowadzić przez trzy etapy. Po pierwsze, pokażę Ci przykłady, jak rządy państw nie miały skrupułów do stosowania prania mózgów na własnych obywatelach. W drugiej części pokażę Ci rzeczywiste przykłady, jak środki masowego przekazu wpływały na ludzi, a na koniec postawiona zostanie hipoteza odnośnie tego, co aktualnie kontroluje umysły. Obawy przed komunizmem podczas zimnej wojny stały się bodźcem do badań psychologicznych, hitów popkultury i nieetycznych eksperymentów CIA. Dziennikarz Edward Hunter jako pierwszy zaalarmował. Taktyki prania mózgów zmuszają Chińczyków do wejścia w szereg partii komunistycznej. Tak brzmiał jego nagłówek w Miami Daily News we wrześniu 1950 roku. W artykule, a później w książce Hunter opisał, jak Armia Czerwona Mao Zedonga użyła technik zmieniających Chińczyków w bezmyślne komunistyczne automaty. Nazwał ten proces praniem mózgu i ostrzegł przed niebezpiecznymi zastosowaniami, jakie może mieć. Proces ten miał na celu radykalną zmianę zdania, tak że jego właściciel staje się żywą marionetką. Podstawowym problemem nad praniem mózgu jest pytanie, dlaczego ktokolwiek znając takie metody miałby ich nie stosować lub nie próbować szukać nowych metod prania mózgu. Daje to ogrom korzyści od utrzymania władzy po zwiększanie wpływów. W Rosji Pawłow prowadził swoje słynne eksperymenty z udziałem psów, w których był w stanie wytworzyć odruchy warunkowe. Stany Zjednoczone miały B.F. Skinnera, który zasugerował, że psychologia może pomóc w przewidywaniu i kontrolowaniu zachowań. Nic więc dziwnego, że zarówno opinia publiczna, jak i wojsko nie mogły porzucić prania mózgów jako koncepcji kontroli społecznej. Z tym strachem przed bronią kontroli umysłu wciąż nawiedzającą amerykańską psychikę, dyrektor CIA Allen Dulles zezwolił na serię eksperymentów psychologicznych z użyciem halucynogenów, takich jak LSD, i manipulacji biologicznych, takich jak pozbawienie snu, aby sprawdzić, czy pranie mózgu jest możliwe. Teoretycznie badania te mogłyby następnie zostać wykorzystane zarówno w programach obronnych, jak i ofensywnych przeciwko Związkowi Radzieckiemu. Projekt MK Ultra rozpoczął się w 1953 roku i był kontynuowany w różnych formach przez ponad 10 lat. Kiedy wybuchła afera Watergate, strach przed odkryciem skłonił CIA do zniszczenia większości dowodów programu. Ale 20 tysięcy dokumentów zostało odzyskanych na wniosek ustawy o wolności informacji w 1977 roku złożony podczas śledztwa Senatu. Akta ujawniły, że eksperymenty dotyczyły narkotyków takich jak LSD, deprywacji sensorycznej, hipnozy i elektrowstrząsów na wszystkich, od agentów agencji po prostytutki, zdrowiejących narkomanów i więźniów, często bez ich zgody.
Pomimo naruszenia przez MK Ultra norm etycznych dotyczących eksperymentów na ludziach, dziedzictwo eksperymentów związanych z praniem mózgu nadal żyło w polityce USA. Przykład ten, pomimo swojej drastyczności, wydaje się jednak abstrakcyjny, dlatego przyjrzyjmy się czemuś, co jest bliższe twojemu życiu – telewizji. Wiele osób postrzega telewizję jako źródło rozrywki, jednak mało się mówi o tym, jakim narzędziem indoktrynacji jest telewizja. Wybrałem dla Ciebie 5 przykładów na przestrzeni 51 lat, jak bardzo przekazy medialne zmieniły postrzeganie świata ludziom. Rok 1942. Premiera filmu Bambi o jelonku, który traci matkę z rąk myśliwych. Ta sytuacja wywołała takie poruszenie emocjonalne, że urzędy zostały zalane listami, aby zakazać polowań, a ilość polowań zmniejszyła się dwukrotnie, przez co ilość zabitych jeleni również się zmniejszyła. Rok 1973. Po nadaniu filmu Kraj zaznaczył się wyraźny spadek liczby zgłaszanych policji przez ofiary. W filmie, który wydawał się niewinnym chłopcem, przedstawił przekonujące argumenty, że został uwiedziony przez oskarżającą go kobietę. Kobiety najwidoczniej obawiały się, czerpiąc naukę z filmu, że policja im nie uwierzy, że zostały skrzywdzone. Rok 1975. Wraz z premierą filmu Szczęki o krwiożerczych rekinach zjadających ludzi zmniejszyła się ilość osób odwiedzających amerykańskie plaże, co najbardziej odczuła ekonomia nadmorskich miast zarabiających na turystach. Rok 1982. Jedna z pierwszych styczności ze zjawiskiem znanym jako emocjonalne zakażenie, emotional contagion. O co chodzi? W Chicago zmarło 7 osób po zażyciu tabletek na ból głowy, Tylenolu, w których była domieszka cyjanku. Tragedii tej nadano duży rozgłos w środkach przekazu całego kraju. Skutki tego rozgłosu były natychmiastowe. Doniesiono o podobnych zbrodniczych działaniach w miastach całego kraju. Wszyscy nagle byli zatruci i zgłaszali się masowo do lekarzy. Ludzie wpadli w masową panikę i z każdego najmniejszego objawu robili atak truciciela. Ponieważ do tych wydarzeń doszło tuż przed Halloween, zaniepokojone władze zabroniły zwyczajowych poczęstunków, obawiając się, że jacyś osobnicy mogliby naśladować tę, zatruwając cukierki rozdawane w owym dniu dzieciom. Pierwsze zatrucia w Chicago były prawie na pewno dziełem jednej osoby. Późniejsze wydarzenia zostały spowodowane przez rozgłos, jaki nadano zatruciom w Chicago. Rok 1983 zostaje nadany The Day After, film ukazujący obrazowo następstwa ataku nuklearnego na Stany Zjednoczone.
Ponad 40 milionów rodzin amerykańskich włączyło telewizory. Widownia większa niż ktokolwiek mógłby się spodziewać w najśmielszych przewidywaniach. Po nadaniu tego filmu zarówno jego widzowie, jak i ci, którzy go nie oglądali, myśleli więcej o wojnie nuklearnej, uważali taką wojnę za bardziej prawdopodobną, a przeżycie jej za mniej prawdopodobne. Co więcej, większość widzów stwierdziła, że zamierzają działać na rzecz zapobiegania wojnie jądrowej przez popieranie rozbrojenia nuklearnego i angażowanie się w inne rodzaje działalności antynuklearnej. To fascynujące, jak zaledwie dwugodzinny materiał nadany w porze największej oglądalności wywarł poważny wpływ na większość Amerykanów, oddziałując zarówno na ich postawy, jak na ich zamiary, by podjąć jakieś konkretne kroki w celu przeciwstawienia się groźbie wojny jądrowej. Te 5 przykładów pokazuje, jak bardzo przesłanie wideo ma wpływ na postrzeganie otaczającego świata oraz traktowanie pewnych rzeczy. Nawet takie rzeczy jak dzieła mające zapewnić rozrywkę, jak film Bambi lub Szczęki, prawdopodobnie nie były zaprojektowane i stworzone w takim celu, żeby wywołać taki wpływ na ludzi, ale jak się okazało, wpływ był mocniejszy niż mogłoby się wydawać. A co w momencie, gdy coś zostanie stworzone tylko, żeby wywołać określony wpływ, określony sposób myślenia i postrzegania rzeczywistości? Takie narzędzia w nieodpowiednich rękach mogą być prawdziwym zagrożeniem. Konsumpcjonizm. Nigdy nie czujemy, że jesteśmy wystarczający. Żeby zrozumieć, w jaki sposób pierze nam się mózgi, pokażę Ci to na przykładzie diamentów. Koncepcja, że pierścionki, które zawierały diamenty, stały się synonimem miłości, jest bardzo świeża. W rok wybuchu II wojny światowej tylko 10% kobiet przy oświadczynach otrzymało diament. W 2017 było to już więcej niż 70%. Za spopularyzowanie diamentów oczywiście odpowiadał marketing. Jeśli w filmach hollywoodzkich i w reklamach kobiety dostawały piękne, diamentowe pierścionki, to później automatycznie wymagały tego od mężczyzn lub reklamy pomagały mężczyznom zdiagnozować, czego pragną kobiety. To środki masowego przekazu pokazują nam, w jaki sposób mamy traktować inne osoby, co potrzebujemy, żeby być szczęśliwi lub budować relacje z ludźmi. Można to nazwać zaprogramowaniem na konsumpcjonizm. Czy zadałeś sobie pytanie, czego potrzebujesz do szczęścia? Czego potrzebujesz, żeby czuć się dobrze z samym sobą? Pewnie w głowie nakreślasz skomplikowaną odpowiedź, ale odpowiedź brzmi: nie potrzebujesz niczego. Będąc wychowywanym w społeczeństwie konsumpcyjnym od małego dziecka, wtłacza nam się, że potrzebujemy pewnych rzeczy, czy to zabawek, klocków Lego. A co się działo, gdy mama nie chciała kupić dziecku drogiej zabawki? Był płacz i lament. Pewnie byłeś świadkiem takich sytuacji.
Dla dziecka wychowanego na intensywnym przekazie medialnym już nie wystarczył patyk do zabawy, potrzebował najdroższego zestawu zabawek. I podobnie jest podczas dojrzewania czy w dorosłym życiu. I to nie dzieje się na poziomie świadomym. Ludzie odczuwają na poziomie emocjonalnym, że potrzebują pewnych rzeczy, żeby być szczęśliwym. Potrzebują pewnych rzeczy, żeby budować szczęśliwe relacje. Prawda jest nieco inna, lecz ciężko ją zaakceptować. Możesz czuć się wystarczający bez bezmyślnego konsumowania. Wykorzystujesz konsumpcjonizm, żeby lepiej się poczuć psychicznie. Presja na konsumpcję może wpływać negatywnie na zdrowie psychiczne jednostek. Stałe bombardowanie reklamami, które wywołują nieustanną potrzebę posiadania nowych i lepszych rzeczy, może prowadzić do poczucia niewystarczalności, niezadowolenia z siebie i zazdrości wobec innych. Ludzie często czują presję społeczną, żeby spełnić pewien standard konsumpcyjny, co może skutkować chronicznym stresem i niepokojem. Nieustanny pościg za materialnymi dobrami może prowadzić do utraty poczucia sensu i związanych z tym problemów emocjonalnych, takich jak depresja czy lęk. Ponadto nadmierna konsumpcja często prowadzi do poważnych problemów finansowych. Większość towarów, które są promowane przez konsumpcjonizm, często są po prostu niepotrzebne. Ludzie często wydają więcej niż są w stanie sobie pozwolić i się zadłużają, aby spełnić swoje konsumpcyjne pragnienia. Kredyty konsumpcyjne, karty kredytowe i pożyczki stają się coraz bardziej popularne, a osoby, które nie są w stanie spłacić swoich zobowiązań, wpadają w spiralę długów. To z kolei prowadzi do pogorszenia sytuacji finansowej, stresu i niepewności dotyczącej przyszłości. Jak wygląda w praktyce pranie mózgu? Chodzi o to, by przemawiać do ludzi na poziomie emocjonalnym, a nie funkcjonalnym czy praktycznym. W masowej hipnozie sygnały docierają nie do świadomości, a do naszych podświadomych funkcji. Zerknijmy, jak to wygląda w przypadku hipnozy. Praktykując hipnoterapię, pierwszą rzeczą, o którą się pyta hipnotyzer, jest to, czy klient kiedykolwiek płakał na filmie. Jeśli tak, możesz zostać zahipnotyzowany, ponieważ pozwoliłeś, aby coś, o czym wiesz, że nie jest prawdziwe, wpłynęło na ciebie i wywołało reakcję emocjonalną. Zgodziłeś się z sugestią. Kiedy relaksujesz kogoś podczas hipnozy, próbujesz spowolnić aktywność fal mózgowych poprzez odwrócenie uwagi. To pozwala ci przemawiać do podświadomości. Istnieje teoria, że podświadomość nie ma filtra ani krytycznej analizy, więc ślepo akceptuje wszystko, co jej podłożysz. Dzięki temu reklamodawcy mogą wykorzystać ten stan i po prostu dopasować pozytywne obrazy lub pomysły do produktu. To dlatego reklamy są często niezrozumiałymi bzdurami, ponieważ one nie mają być logiczne, lecz wpływać na twoją podświadomość. Najskuteczniejszym sposobem jest skierowanie komunikatu do ciała migdałowatego, a następnie danie świadomej części mózgu sposobu na uzasadnienie zakupu. Jednym z przykładów jest Hummer, samochód o wątpliwej estetyce, ale i tak stał się fenomenem sprzedaży. Dlaczego?
Ponieważ był agresywnie reklamowany jako broń, pojazd militarny. Tak więc pierwotne funkcje w mózgu cieszą się mocą i statusem posiadania pancernego auta na drogach, a świadoma część mózgu usprawiedliwia to, mówiąc, że ma to na celu ochronę ciebie i twojej rodziny. Pranie mózgu we współczesnym świecie oznacza istnienie mechanizmu, który programuje nasze myślenie na to, żebyśmy utożsamiali się z rzeczami i konsumowaniem. To bardzo potężne narzędzie kontroli społeczeństwa. Zastanów się nad tym. Konsumowanie daje ludziom nie tylko cele, na które mogą pracować, nie tylko wpędza ludzi w długi, na które muszą zarabiać, żeby je spłacać, ale przede wszystkim zmienia ich wartości. Ciężej ludziom jest się zebrać do jakiegoś buntu czy podważania danej rzeczy, bo wszyscy konsumują i nie potrafią się od tego oderwać. I gdy się mówi o konsumowaniu, to ludzie przed oczami mają produkty. Jest to prawdziwe, lecz nie pokazuje całego spektrum zjawiska. Zaprogramowanie ludzi na konsumowanie nie ogranicza się do produktów fizycznych. Chodzi o sposób funkcjonowania, konsumowania treści, relacji z ludźmi, jedzenia czy idei. Przez konsumowanie dóbr może się wydawać, że stajemy się lepsi, bardziej dorośli, że pasujemy bardziej do społeczeństwa, przecież wszyscy konsumują. Zadaj sobie sam pytanie, czy faktycznie potrzebujesz wszystkiego, co konsumujesz, co kupujesz, jesz, co oglądasz, czym absorbujesz swoją energię? Pomyśl o tym. Ludzie nigdy nie czują, że są wystarczający, potrzebują konsumpcji, żeby wypełnić pustkę, pustkę, która została stworzona przez masowe pranie mózgu. Dlatego ja proponuję, żebyś nie walczył z samym sobą i zrozumiał mechanizm, że media mają na celu wyrobić w tobie przeświadczenie, że jesteś niewystarczający, ponieważ wtedy kupisz ich produkt lub ideę. Sprzedawcy wartości nie mają korzyści na powiedzeniu ci, twoje wartości są wspaniałe, a ty jesteś wystarczający tu i teraz. Zawsze będzie wyrabiane w tobie poczucie, że czegoś potrzebujesz, a rozwiązanie tego prania umysłu to uświadomienie sobie, że jesteś wystarczający bez czynników zewnętrznych, bo te czynniki się naturalnie zmieniają, ale nie powinny definiować twojej osoby. Daj znać w komentarzu, co sądzisz na ten temat. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.